Dzień dobry. Wczoraj poznaliście przymiotnik obsolete, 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 czyli przestarzały. Na przykład: Our computer system will soon be obsolete. Our computer system will soon be obsolete. Czyli nasz system komputerowy wkrótce będzie przestarzały. Obsolete. Dzisiaj mam dla Was także przymiotnik na literkę O, a mianowicie obtuse. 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 Obtuse oznacza tępy, ograniczony, głupi. Czyli slow to understand things in a way that is annoying. Slow to understand things in a way that is annoying. Czyli gdyby wolny w rozumieniu rzeczy w sposób, który jest irytujący, wkurzający. Annoying. Na przykład: The obtuse young man couldn't understand the simple instructions. The obtuse young man couldn't understand the simple instructions. Czyli ten tępy, ten ograniczony, ten głupi młody mężczyzna nie mógł zrozumieć tych prostych instrukcji. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia jutro.